Szanowni Państwo, moi drodzy, mamy dzisiaj ostatni piątek miesiąca. Oznacza to, że widzimy się w naszej serii pytania i odpowiedzi dotyczące archeologii i Galerii Sztuki Starożytnej. Zaczynamy. Pytanie pierwsze. Dlaczego starożytni Grecy uważali, że Eros, syn Afrodyty, był niski? Cóż, sprawa jest dużo bardziej skomplikowana, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Patrząc na antyczne rzeźby czy na greckie malarstwo wazowe, dokładając do tego jeszcze taką podstawową, wyniesioną ze szkoły znajomość mitów greckich, można odnieść wrażenie, że greccy bogowie to tacy ludzie z nadnaturalnymi mocami. Jest to spłycenie religii starożytnych Greków jedynie do tej warstwy narracyjnej. Proponuję, żebyśmy na przykładzie Erosa spróbowali wniknąć nieco głębiej, zaczynając od samego początku. Więc dla Homera Eros nie jest osobą, ale raczej pożądaniem, pragnieniem czegoś, czego się nie ma i wywołuje to pewien dyskomfort. Więc począwszy od piątego wieku przed Chrystusem, Erosa zaczęto przedstawiać jako młodego chłopca. Dlatego, że choć to niedopuszczalne z punktu widzenia naszej współczesnej moralności, taki właśnie obraz um, wzbudzał w starożytnych Grekach pragnienie. Można więc powiedzieć, że Eros był swego rodzaju personifikacją pożądania. Co do rodziców Erosa, wersji jest co najmniej kilka. Ta, którą przywołałeś lub przywołałaś, czyli obecna tutaj Afrodyta i nieobecny Ares jako rodzice Erosa. Ta wersja pochodzi z przełomu siódmego i szóstego wieku przed, przed Chrystusem. Pokazano w niej pragnienie jako rezultat interakcji między parą kochanków, bo Ares i Afrodyta byli kochankami. Brzmi to całkiem przekonująco, ale w innych wersjach Eros istnieje nawet od stworzenia, od stworzenia świata. Tak więc pytanie o pochodzenie Erosa, o jego, o jego rodziców możemy rozumieć jako filozoficzne pytanie o pochodzenie pożądania. Pytanie drugie. Kto wykonał to Juliusz Cezar? Domyślam się, że pytasz o autora znajdującego się obok mnie popiersia Juliusza Cezara. Odpowiedź być może Cię rozczaruje, bo niestety nie wiem. Jest to kopia z końca osiemnastego, z końca osiemnastego wieku i niestety nie znamy twórcy tej kopii. Pytanie trzecie.
Czy światło naturalne niszczy eksponaty? Pozdrawiam. Zależy, jakie eksponaty i jakie światło, co rozumiemy pod pojęciem światło dzienne. W Galerii Sztuki Starożytnej znajdują się obiekty bardzo wrażliwe, takie jak na przykład bursztyn. Światło, które na nie pada, nie powinno mieć więcej niż pięćdziesiąt luksów. Dla porównania, naturalne światło w pochmurny dzień ma około stu luksów. Marmur z kolei, czy inne zabytki wykonane z kamienia, jest dużo bardziej odporny i naturalne światło nie powinno mu zaszkodzić. I pytanie ostatnie. Co znaczy napis na wystawie Poznaj samego siebie? Napis ten miał znajdować się na świątyni Apollina w Delfach, konkretnie na frontonie, czyli najprzedniej części. Jak go interpretować, to dobre, choć trudne pytanie. W starożytności często tę grecką maksymę rozumiano jako, jako znaj swoją miarę, znaj swoje ograniczenia. Dla Platona oznacza to z kolei panowanie nad sobą. Ja chciałbym traktować to zdanie jako wezwanie Boga, w tym wypadku Apollina, do zgłębiania, odkrywania ludzkiej natury, a więc nie człowieka jako indywiduum, ale człowieka jako takiego. Zgłębiać ludzką naturę można na przykład poprzez sztukę, szczególnie sztukę starożytną w Galerii Sztuki Starożytnej, do której serdecznie Was zapraszam. Widzimy się za miesiąc w kolejnych pytaniach i odpowiedziach. Do zobaczenia. Cześć!